Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani na moim kanale. Ja mam na imię Gosia. Przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem dla wagi na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego. Kochani, bierzcie ze sobą to, co z Wami rezonuje, resztę odrzucajcie. Jeśli będzie z Wami rezonowało, bardzo proszę o komentarze i łapkę w górę. Dobrze, lecimy. Waga, rozważna waga. Co tam dla Ciebie w kwietniu? Okej. Hmm. Okej. Dobrze, moi mili, co ja tutaj widzę? Mam wrażenie, że część z Was przechodzi taki trudny czas. Czas związanym z odejściem kogoś bliskiego. Nie wiem dlaczego, ale tak, tak to mi tutaj się yy, rzuca. Może część z Was się rozstała yy, w związku i analizujecie to cały czas, mielicie to w głowie, przetwarzacie, dołujecie się sami, yy, odczuwacie yy, stratę, rozczarowanie, yy, wspominacie miłe chwile spędzone w tym związku. Yy, ale kochani, wydaje mi się, że to już czas zakończyć. Macie też takie poczucie, że spodziewaliście się czegoś zupełnie innego, a wyszło zupełnie inaczej. Nie wyszło tak, jak sobie założyliście. Może ta osoba, z którą byliście, okazała się kimś zupełnie innym. Na początku była inna, później okazało się, że wyszło prawdziwe ja, tak? Prawdziwa natura tego człowieka. No czasami, kochani, tak się zdarza, ale nie ma co rozpaczać, moi drodzy. Ja wiem, że jakiekolwiek rozstanie to nie jest łatwa rzecz. To trzeba w sobie przetrawić i potrzebny jest czas na zagojenie pewnych ran. Ale czas już wyjść. Czas już wyjść z tego stanu. Zobaczcie, jak ta kobieta jest powiązana, jak ona ma za, zakryte oczy, jak ta głowa jest zupełnie spętana przez myśli. No nie można tak, moi drodzy. Ym, przechodzicie taki dosyć trudny czas, ym, ale ym, czas zwrócić się zupełnie inną stronę. Odejść od tego wszystkiego. Odejść, kochani, yy, odejść od tych negatywnych, pesymistycznych myśli. Od tego szarpania się ze samym sobą. Rozpamiętywania tych rzeczy. Tęsknota też jest duża, wiadoma sprawa, tak? Bo jakieś, jakieś, jeżeli chodzi o ten związek, no wiadomo, że jakieś uczucie z tym się wiązało, tak? I ciężko wam jest teraz y, stanąć na nogi i, i podjąć jakąś, jakąkolwiek decyzję, tak? Ale moi drodzy, dosyć. Dosyć tego. Czas na nowe. Zobaczcie. Mamy, mamy asa mieczy. As mieczy jest to, dostaniecie pewnego rodzaju olśnienia. Yy, wpadnie wam do głowy rozwiązanie tej sytuacji. Przejdziecie transformację i odrodzicie się na nowo. Żeby móc dokonać czegoś nowego, czegoś zupełnie innego. Żeby móc odnaleźć samego siebie. Po tych ciężkich chwilach, które przeszliście. Kwiecień tutaj tak się rysuje. Ale wy to przetransformujecie, moi drodzy. Wy to pokonacie. Wy się narodzicie jako zupełnie nowa osoba. Po tej sytuacji, która was spotkała. Pamiętajcie, kochani, że co nas nie zabije, to nas wzmocni. I wyciągnięcie wniosków będzie najlepszą sytuacją, która was spotka. Wyciągniecie wnioski i uwierzcie mi, nie dacie się już tak omamić, tak? Nie dacie się już tak omotać. Może ta osoba nie była godna po prostu was. Mhm. To powiemy sobie kartę. Nie ma co, nie ma co, moi drodzy, mm, nie ma co rozdrapywać tych ran. Niech one się zabliźnią. Nie rozgrzebujcie tego. I nastawcie się na działanie, jeżeli chodzi o pracę. Pójdźcie w stronę pracy. Wyjdźcie z własnej głowy, pokonajcie tą barierę i skupcie się na pracy.
Macie intuicję ku temu niesamowitą, która was poprowadzi. Jesteście znakiem bardzo rozważnym, analitycznym. Może nie tyle co analitycznym, co bardzo rozsądkowym. Nie podejmujecie decyzji od tak sobie, tylko ją sobie bardzo <clears throat> rozważacie. Mhm. No tutaj jest odrodzenie, jest transformacja. Musicie y, przetransformować ten trudny czas, który macie. Nie wspo- bo wiadomo, że po, tak, po, po rozstaniu, kochani, to przeważnie, mm, przeważnie jest tak, że y, zapamiętuje się te dobre chwile. Ale y, mam wrażenie, że tutaj tych dobrych chwil było jak na lekarstwo, a więcej było tych złych. Tych nieciekawych, na które czasami przymykaliście oko, y, na które, y, które czasami sobie sami tłumaczyliście, że może to są może, może jakieś moje fanaberie albo cokolwiek. No. Czas y, przepuścić to przez siebie. Ym, przepraszam, ale mój kot tutaj broi, będziecie go na pewno słyszeć. <clears throat> Czas przepuścić to przez siebie, moi drodzy, i puścić to. Nie ograniczać się. Wyjść, wyjść z tych swoich blokad i barier. Łatwo się mówi, gorzej robi, nie? Wiem, jak to jest. Mhm. Szóstka. Szóstka kielichów na szóstce kielichów. Wspomnienia, powrót do dzieciństwa, beztroskość. No, wspominacie bardzo. Rozpamiętujecie pewne rzeczy. Ale czas dokonać wyboru, moi drodzy. Czas dokonać wyboru, żeby móc wrócić do siebie. Żeby móc mm, odnaleźć siebie na nowo. Ale intuicja was pięknie w tym poprowadzi. Pięknie was w tym intuicja poprowadzi, moi drodzy. I będziecie wiedzieć, co zrobić. I w pewnym momencie przyjdzie taki dzień, gdzie się obudzicie i powiecie dosyć. Już dosyć. I zaczniecie nowe życie. Jako zupełnie inna osoba. Mhm.
Odpocznijcie, zregenerujcie się i puśćcie to w cholerę, że tak powiem. Dosyć udręczania, bo rozczarowanie jest, no. Ale tego już dosyć, moi drodzy. Mhm. Czas skupić się na sobie i na waszych potrzebach. Czego wy potrzebujecie. Nie rozdrapywać <clears throat> starych ran, bo wy sami się kaleczycie w ten sposób. A wrócicie do siebie, oj, wrócicie do, do, do samego siebie, do osoby, wrócicie do tej osoby, którą byłyście kiedyś. Mhm. Ale mocniejszej. Już będziecie mocniejsi. Już będziecie mm, bardziej twardo stąpać po ziemi i zwracać uwagę na pewne rzeczy. Nie dacie się już zranić, moi drodzy. Mhm. No taki ten kwiecień, no. Ale tak czasami, moi drodzy, w życiu bywa, że najpierw musimy dostać po dupie, żeby wyciągnąć wnioski i nie popełniać już tych błędów. Także, kochani, ja Wam życzę, życzę wszystkiego dobrego w kwietniu, samych pięknych chwil i do usłyszenia.